Witajcie, moi drodzy. Dzisiejszy rozkład jest szczególny. Dotyczy sytuacji, która może być dla Was trudna, pełna emocji i niejasności. Temat brzmi: co masz wiedzieć odnośnie osoby lub sytuacji, o której myślisz? Jeśli w Twoim życiu pojawiła się relacja, która wywołuje chaos, ból lub wątpliwości, ten rozkład pomoże Ci zrozumieć, co się dzieje, jakie są prawdziwe intencje osoby lub natury sytuacji oraz jakie kroki możesz podjąć, aby odzyskać spokój i harmonię. Dzisiejszy rozkład składa się z karty głównej, która opisuje Twoją obecną sytuację, oraz sześciu kart pobocznych. Każda z nich odkryje inną warstwę tego, co dzieje się w tej relacji lub sytuacji, od ukrytych intencji, przez wpływ na Twoje emocje, aż po karmiczne znaczenie i drogę do uzdrowienia. Mam nadzieję, że znajdziesz tu odpowiedzi, które pomogą Ci spojrzeć na wszystko z nowej perspektywy. Co zobaczymy w kartach pobocznych? Ukryte intencje osoby sytuacji. Wpływ na emocje i psychikę. Rola karmiczna tego doświadczenia. Zasoby i wsparcie. Jak zakończyć cykl cierpienia. Przesłanie na przyszłość. Kartą główną w naszym rozkładzie jest Wisielec. To jedna z najbardziej duchowych kart w tarocie, wskazująca na czas zawieszenia, introspekcji i konieczności spojrzenia na sytuację z innej perspektywy. Na karcie widzimy postać zawieszoną głową w dół, która jednak wydaje się spokojna i pogodzona ze swoim stanem. Ten obraz symbolizuje moment zatrzymania, który może być trudny, ale jednocześnie niezbędny do zrozumienia głębszych prawd. Wisielec mówi, że możesz czuć się jak ofiara sytuacji, w której się znajdujesz. Może wydawać ci się, że nie masz kontroli nad tym, co się dzieje, lub że decyzje innych osób wpływają na twoje życie bardziej, niż byś chciała. To uczucie stagnacji lub zablokowania może być niezwykle frustrujące. Jednak Wisielec przypomina, że każda trudna sytuacja niesie ze sobą szansę na rozwój. Jego aureola symbolizuje oświecenie, które przychodzi, gdy zaakceptujemy swoje położenie i spojrzymy na nie z innej perspektywy. Ta karta zachęca cię do zadania sobie pytania: co mogę wynieść z tej sytuacji? Jak mogę ją wykorzystać, aby stać się silniejszą osobą? Obecny czas może być dla ciebie momentem refleksji i duchowego przebudzenia. Choć możesz czuć się zagubiona, Wisielec przypomina, że to właśnie w takich chwilach możemy odkryć prawdziwą siłę i nauczyć się, jak puścić to, co już nam nie służy. Nie bój się spojrzeć na wszystko z innej perspektywy. To klucz do zrozumienia sytuacji, w której się znajdujesz.
Pierwszą kartą, która ukazuje ukryte intencje osoby lub sytuacji, jest Siedem mieczy. Na karcie widzimy postać mężczyzny, który zabiera miecze, spoglądając za siebie z niepokojem. To karta manipulacji, nieuczciwości i działań podejmowanych w tajemnicy. Ta karta mówi, że osoba lub sytuacja, o której myślisz, może nie być tak szczera, jak się wydaje. Istnieje ryzyko, że ktoś w twoim otoczeniu działa z ukrycia, próbując osiągnąć swoje cele kosztem twojego zaufania. Siedem mieczy to ostrzeżenie przed zdradą i manipulacją, zarówno wobec ciebie, jak i w szerszym kontekście tej relacji. Może to oznaczać, że ktoś próbuje ukryć swoje prawdziwe intencje lub manipuluje faktami, by utrzymać cię w niewiedzy. Ta karta przypomina, że powinnaś zaufać swojej intuicji i zwracać uwagę na detale, które mogą wydawać się nieistotne, ale składają się na większy obraz. Nie bój się zadawać pytań ani podejmować działań, które ochronią cię przed oszustwem. Kolejną kartą, która pokazuje wpływ sytuacji na twoje emocje, jest Dziewięć mieczy. Na karcie widzimy postać siedzącą na łóżku z twarzą ukrytą w dłoniach. W tle unosi się dziewięć mieczy symbolizujących lęki, obawy i wewnętrzne konflikty. Dziewięć mieczy to karta niepokoju i zmartwień, które mogą zdominować twoje myśli. Sytuacja, w której się znajdujesz, wywiera ogromny wpływ na twoje emocje, wywołując lęk przed przyszłością i obawy, które mogą wydawać się przytłaczające. Ta karta mówi o bezsenności, ciągłym analizowaniu i poczuciu winy, które mogą wynikać z tej relacji lub wydarzeń z nią związanych. Dziewięć mieczy przypomina, że twoje myśli mogą potęgować strach, który nie zawsze jest zgodny z rzeczywistością. To znak, abyś spróbowała spojrzeć na swoje zmartwienia z dystansu. Czy wszystko, co cię martwi, faktycznie się wydarzyło? Czy to tylko lęk przed tym, co mogłoby się stać? Ta karta zachęca, abyś szukała wsparcia i nie pozwoliła, aby twoje emocje przejęły nad tobą kontrolę. Siedem mieczy i dziewięć mieczy razem pokazują trudny obraz. Manipulacje i nieuczciwość, o których mówi pierwsza karta, mogą być główną przyczyną twoich obecnych zmartwień i lęków. To znak, że warto spojrzeć na sytuację bardziej obiektywnie i zastanowić się, czy nadal chcesz tkwić w tej dynamice. Przejdźmy teraz do kolejnych kart, które pokażą karmiczne znaczenie tego doświadczenia i wsparcie, jakie możesz otrzymać w tej sytuacji.
Kolejną kartą w naszym rozkładzie jest Koło Fortuny. Karta, która symbolizuje zmiany, karmę i cykle życia. Na karcie widzimy wirujące koło, otoczone przez różne postacie i symbole reprezentujące różnorodność doświadczeń, które tworzą nasze życie. To przypomnienie, że wszystko, co się dzieje, jest częścią większego planu. Koło Fortuny mówi, że sytuacja, w której się znajdujesz, nie jest przypadkowa. To doświadczenie jest karmiczną lekcją, która ma pomóc ci zrozumieć coś głębszego o sobie i relacjach z innymi. Może to być trudny czas, ale pamiętaj, że każde koło fortuny przynosi również szansę na zmianę i nowy początek. Jeśli czujesz, że jesteś w pułapce negatywnych wydarzeń, koło fortuny przypomina, że życie działa w cyklach. To, co jest teraz trudne, może wkrótce przynieść nową energię i uzdrowienie. Karmiczne znaczenie tej sytuacji polega na nauczeniu cię, jak zaufać procesowi życia, nawet jeśli teraz nie widzisz jasnej drogi przed sobą. Następną kartą w rozkładzie jest Królowa Kielichów. Ta karta reprezentuje intuicję, emocjonalną dojrzałość i wsparcie duchowe. Na karcie widzimy kobietę siedzącą na tronie, trzymającą kielich ozdobiony skrzydłami, symbolizujący ochronę i wrażliwość. Królowa Kielichów przypomina ci, że masz w sobie ogromne pokłady intuicji i emocjonalnej siły, które mogą pomóc ci przejść przez ten trudny czas. To również znak, że w twoim otoczeniu mogą znajdować się osoby, które chcą cię wesprzeć. Osoby wrażliwe, empatyczne, które rozumieją twoje emocje. Ta karta zachęca cię do otwarcia się na pomoc, zarówno od innych, jak i od siebie samej. Wsłuchaj się w swoje wewnętrzne odczucia, bo to właśnie intuicja pomoże ci znaleźć drogę do uzdrowienia. Królowa Kielichów mówi również, że otaczanie się spokojem i harmonią w otoczeniu, w relacjach, ale też w sobie, może być kluczem do przezwyciężenia trudności. Koło Fortuny i Królowa Kielichów razem wskazują, że choć obecna sytuacja jest trudna, jest częścią większego cyklu, który ma doprowadzić cię do wewnętrznej równowagi i nowego początku. Zaufaj procesowi życia i swojemu sercu. To twoje największe zasoby. Przejdźmy teraz do dwóch ostatnich kart, które pokażą, jak zakończyć cykl cierpienia i jakie przesłanie na przyszłość niesie dla ciebie tarot. Następną kartą w rozkładzie jest Śmierć. Na karcie widzimy postać jeźdźca na białym koniu, trzymającego czarny sztandar z białą różą, symbolem transformacji. W tle wschodzące słońce przypomina, że każdy koniec jest początkiem czegoś nowego. Karta śmierci często budzi lęk, ale w tarocie oznacza przede wszystkim transformację i konieczność zamknięcia jednego etapu, aby zrobić miejsce na nowy.
W Twojej sytuacji to znak, że aby zakończyć cykl cierpienia, musisz pozwolić odejść temu, co już ci nie służy. Czy to toksycznej relacji, przeszłym doświadczeniom, czy destrukcyjnym wzorcom myślenia. Śmierć mówi, że proces ten może być trudny i bolesny, ale jest również konieczny. To karta głębokiej transformacji, która wymaga od ciebie odwagi i gotowości do zostawienia za sobą przeszłości. Bez tego nie będziesz w stanie zrobić miejsca na nowe początki i wewnętrzny spokój. Zastanów się, co w twoim życiu trzyma cię w miejscu. Co powoduje ból, który jest już niepotrzebny? Śmierć przypomina, że zakończenie tego etapu to nie porażka, ale odważny krok w stronę lepszej przyszłości. Ostatnią kartą w rozkładzie jest Słońce. Karta pełna radości, uzdrowienia i jasności. Na karcie widzimy dziecko jadące na białym koniu, otoczone słońcem i promieniami światła. To symbol odrodzenia, nadziei i nowych początków. Słońce mówi, że po każdym trudnym doświadczeniu przychodzi czas jasności i uzdrowienia. Ta karta niesie przesłanie nadziei. Choć teraz możesz czuć się zagubiona, wkrótce odnajdziesz wewnętrzny spokój i siłę, aby rozpocząć nowy rozdział swojego życia. To karta szczęścia i harmonii, która przypomina, że życie zawsze ma do zaoferowania coś pięknego, jeśli tylko jesteśmy na to gotowe. Przesłanie tej karty zachęca cię, abyś zaufała swojej drodze. Słońce mówi, że wszystko, przez co przeszłaś, ma swój cel. Prowadzi cię ku lepszemu życiu, pełnemu światła i radości. Jeśli podejmiesz decyzję, by uwolnić się od przeszłości, znajdziesz w sobie siłę, aby zbudować coś pięknego i trwałego. Śmierć i słońce tworzą potężny duet. Jedna karta symbolizuje transformację, a druga odrodzenie. Razem przypominają, że każde zakończenie jest początkiem, a każda trudność niesie ze sobą szansę na wzrost i uzdrowienie. Zaufaj temu procesowi i pamiętaj, że najciemniejsze chwile są często zapowiedzią nowego światła. Twoja przyszłość jest pełna potencjału. Wystarczy, że odważysz się po nią sięgnąć. Ten rozkład pokazuje, że nawet najtrudniejsze doświadczenia mogą być początkiem czegoś pięknego. Od zrozumienia własnej sytuacji, przez odkrycie ukrytych intencji i przezwyciężenie lęków, po transformację i nowy początek. Każda karta wskazuje na proces wzrostu, który prowadzi do harmonii. To, co dziś wydaje się wyzwaniem, jutro może stać się twoją największą siłą. Zaufaj swojej drodze i pamiętaj, że światło zawsze wraca, nawet po najciemniejszej nocy.